Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Jest z nami Andrzej Wiatr, trener personalny. Zajmujesz się układaniem treningów, dietą, bardzo patrzysz na technikę wykonywanych ćwiczeń. Patrzyłeś dzisiaj również na lubelski wycisk, który odbywał się w naszym klubie przy ulicy Zona 72. Brało udział 23 zawodników. Pokazywałeś ćwiczenia, pokazywałeś techniki biceps, triceps, później pokazywałeś prawidłowy wycisk. Powiedz, jak oceniasz ogólnie te przebyte zawody i tych zawodników?
Bardzo mi się tutaj podoba, podoba mi się klimat w klubie. Zanim przejdę jakby do oceny zawodników i poziomu sportowego, chcę powiedzieć, że klub ma bardzo, bardzo miły klimat. Ja osobiście lubię być, lubię ćwiczyć i znajdować się w miejscach, w klubach, które są pozytywne, które nastrajają <laughs> pozytywnie do treningu, do ćwiczeń. To jest świetny klub. Bardzo podoba mi się tutaj kadra, jest bardzo profesjonalnie i bardzo przyjemnie. I teraz tak, jak chodzi o poziom zawodów, no muszę powiedzieć, że jest najwyższy. Jest najwyższy, to znaczy jak chodzi o zawodników, którzy tutaj brali udział, ich rezultaty no są najlepsze no, w tym regionie, prawda? Tak wynika z mojej oceny.
Dawałeś odpowiednie rady. Na pewno miałeś dużo słuchaczy i na pewno przyda się naszym klientom, jeżeli chodzi o prawidłowe wykonywanie ćwiczeń, bo naprawdę podkreślasz tą technikę i bardzo o nią dbasz.
Tak, technika jest najważniejsza, dlatego że ćwiczenia siłowe, trening ma to do siebie, że bardzo często przychodząc do klubu na początku widzimy progres, dzieje się fajnie, są postępy widoczne, znaczne, szybkie. Potem przychodzi taki czas takiego marazmu treningowego, gdzie wiele osób rezygnuje. Rezygnuje, ponieważ nie widzi tego progresu, który był. Stwierdza, no nie, to nie ma sensu, bo nic się nie dzieje, prawda? I tutaj kluczem do tego, żeby przejść jakby przez ten czas takiego marazmu treningowego, jest właściwa technika. Jest właściwa technika, jest zwracanie uwagi na właściwy sposób odżywiania i suplementację, która ma sens oczywiście, jeżeli ta dieta jest zachowana. Bardzo wiele osób
Sam powiedziałeś zresztą, przepraszam, że ci przerwę, 90% tak naprawdę rezultatu zależy przecież od diety.
od diety i od właściwej suplementacji. Bardzo wiele osób, biorąc odżywki, decydując się na suplementy, Niestety liczy na cud. Zapomina o tym, że żeby to miało sens, żeby to działało i spełniało swoje funkcje, mówię o suplementach, musi to być poparte właściwym treningiem i właściwą dietą, właściwym sposobem odżywiania się. Pamiętajmy o tym, że suplementy to jest uzupełnienie właściwej diety.
Zresztą sam na swoim przykładzie wiesz dobrze, że to zadziała. Powiedz, ważyłeś przed rozpoczęciem swoich treningów, a teraz?
Ważyłem dużo. Kiedyś <laughs> ważyłem prawie 130 kg. Byłem tłuściochem, no jestem tłuściochem dalej, ale już może trochę w innej formie. Mam tego tłuszczu trochę mniej i rzeczywiście w momencie, kiedy zacząłem przywiązywać dużą uwagę do treningów aerobowych, do diety, do właściwej techniki, wszystko zaczęło się zmieniać. Wcześniej najważniejszym chyba urządzeniem na siłowni dla mnie była waga. To jest taka pułapka, w którą wpada wielu młodych adeptów kulturystyki i sportów siłowych. Dla nich najważniejsze jest to, co pokazuje waga. Tak naprawdę często nie ma dla nich znaczenia to, czy w większości przypadków ta waga to jest bardzo często tkanka tłuszczowa, woda, no nieważne, ważne, żeby było jak najwięcej na tej wadze. I to jest bardzo niewłaściwe podejście i ja uczulam wszystkich na to, żeby patrzeć na to trochę inaczej. Ta waga ma sens, ale jeżeli to jest poparte tą tkanką mięśniową, że się tak wyrażę, suchą tkanką mięśniową, taki człowiek zupełnie <laughs> inaczej funkcjonuje, lepiej się czuje, lepiej wygląda i gwarantuje, że jest to na pewno lepsza droga.
Patrzyłam, jak pokazywałeś prawidłowe, a raczej dosyć wydawałoby się łatwe ćwiczenie na brzuch, jednak no Mariusz miał z tym bardzo duży problem. Niby jednak brzuch, jedno ćwiczenie, a sprawia tyle trudności.
Ćwiczenie wykonywane poprawnie, może w ten sposób. Tak jak wspomniałem, najważniejsza w tym wszystkim jest technika. Wiele osób zapomina o technice i ucieka w ciężary, to znaczy chce ćwiczyć jak największymi ciężarami. Niestety odbywa się to zazwyczaj kosztem techniki. Prowadzi to często do kontuzji, prowadzi to wręcz do regresu, do niezadowolenia, dlatego tak wiele mówiłem o technice, o tym, jak ważna jest ta właściwa technika wykonywania ćwiczeń.